Witam serdecznie, Hubert Konarski, firma Agri. Pogoda nam się zdecydowanie poprawiła, mamy wreszcie wyższe temperatury, mamy wiosenne słońce, także myślę, że ta wegetacja, a z nią sezon ochrony rozkręca nam się na dobre. Ostatnie dni minęły pod znakiem ochrony przeciwko parchowi i tutaj te zabiegi, myślę, w najbliższych dniach trzeba będzie regularnie już wykonywać. W ostatnich dniach były też te dyskusje, która ochrona była wystarczająca, czy była wystarczająca, ile zabiegów należało wykonać. I oczywiście, tak jak wspominaliśmy w poprzednim komunikacie, były już te pierwsze zarodniki gotowe do wysiewu, ale pamiętajmy, że do infekcji parcha do spełnienia jest potrzebne kilka czynników. Jednym z nich jest na pewno są opady, które były, długość zwilżenia liści, która też była, ale pamiętajmy, że bardzo ważnym czynnikiem, o którym często zapominamy, jest po prostu presja tego patogena. I oczywiście w sadach, które były w poprzednich latach niechronione i ten potencjał parcha był bardzo duży, to w takich sadach rzeczywiście w poprzednich dniach mogło dochodzić do infekcji, ale z reguły były to infekcje słabe. Myślę, że w sadach, które dotychczas były dobrze chronione i ten potencjał parcha jest zdecydowanie niższy, te ostatnie opady nie wyrządziły większego zagrożenia i zabiegi zapobiegawcze, które były wykonywane przed deszczem preparatami chociażby miedziowymi, były w zupełności wystarczające. W najbliższych dniach prognozowane są kolejne opady deszczu i przed tymi opadami deszczu powinniśmy wykonywać regularne zabiegi. Pojawiają się pytania, co ile te zabiegi obecnie należy wykonywać. Myślę, że przy obecnym przebiegu pogody, w obecnej fazie wegetacyjnej drzew, te przerwy pomiędzy zabiegami, czy mówienie o skutecznej ochronie zabiegu zapobiegawczego, to jest około 4-5 dni. Jeżeli przerwa jest pomiędzy zabiegiem jest dłuższa niż 5 dni, a prognozowane są opady deszczu, powinniśmy wykonać kolejny zabieg. Jakich preparatów powinniśmy używać? Powoli będziemy przechodzić z miedzi oczywiście do pozostałych preparatów kontaktowych. Czy to będą preparaty oparte na kaptanie, czy na ditanionie. Tutaj pewnie większość sadowników w najbliższych 2-3 tygodniach przed kwitnieniem będzie stawiała na ditanion. Później w okresie kwitnienia będziemy przechodzić w kierunku kaptanu. Oczywiście cały czas jeszcze możemy stosować preparaty miedziowe, które będą nam również ograniczały choroby kory drewna, ale również bakterie, bo z tymi bakteriami w ostatnich sezonach były duże problemy i w sadach jabłoniowych, a przede wszystkim w sadach gruszowych, więc o tych zabiegach miedziowych nie zapominamy.
Kolejna kwestia to zwalczanie szkodników. Te temperatury od kilku dni, które utrzymują się na poziomie kilkunastu stopni, no na pewno zintensyfikują nam pojawianie się szkodników. Już można zauważyć pierwsze kolonie mszyc po tym ociepleniu. Dużym zagrożeniem w dalszym ciągu w gruszach jest miodówka, więc przy tej stabilnej pogodzie możemy wrócić do zabiegów olejowych. Możemy wrócić ze względu na warunki pogodowe, ale to jest wreszcie ten czas, kiedy te zabiegi olejowe będą miały dobrą skuteczność. Tak jak mówiłem, jest dużo obaw, do kiedy możemy stosować, jak możemy stosować oleje. Jeszcze raz powtarzam, bo też dużo pytań było w wiadomościach do mnie prywatnych, do kiedy można to Bertone stosować. Tak naprawdę do takiego późnego zielonego pąka spokojnie możemy Bertone stosować. Naprawdę taki zabieg będzie bezpieczny. Z czym możemy mieszać olej, z czym nie mieszać oleju? Oczywiście preparaty olejowe możemy mieszać z miedzią, możemy mieszać z pyretroidami, a z czym nie możemy mieszać? Zdecydowanie siarka. I tutaj powinniśmy zachować odstęp zarówno przed olejem i po oleju ze stosowaniem siarki około 3-4 dni. Kaptan to będzie dłuższa przerwa, 5-6. Niektórzy nawet zalecają zastosowanie tego odstępu tygodniowego. Delan wystarczy tak naprawdę 1-2 dni pomiędzy zabiegami i możemy już preparaty w następstwie stosować. Ważną wskazówką jest też to, że jeżeli wykonaliśmy powiedzmy w sobotę zabieg siarkowy i w wielu rejonach w niedzielę były intensywne opady deszczu, to tak naprawdę ten odstęp pomiędzy zabiegami możemy skrócić, bo te deszcze zmyły nam w bardzo dużym stopniu te preparaty siarkowe, więc już po 2-3 dniach mogliśmy ten olej zastosować. I to też będzie się tyczyło pogody w następnych dniach. I kolejna ważna kwestia z olejami. Musimy sprawdzać prognozy pogody i unikać przymrozku. Zarówno przed, jak i po stosowaniu oleju. 1-2 dni nie powinniśmy. Jeżeli 2 dni temu wystąpił przymrozek, możemy zastosować olej. Jeżeli w prognozach na najbliższe 2 dni są prognozowane przymrozki, tego oleju nie możemy stosować. I tych prostych zasad, jeżeli będziemy się trzymać, to oczywiście te zabiegi będą w pełni bezpieczne.
Kolejna kwestia, czyli nawożenie dolistne. Widzimy, że kondycja drzew jest bardzo zróżnicowana. Dochodzą do nas też głosy, że na odmianach podatnych na przemrożenia, o których już wspominaliśmy w pierwszym nagraniu, wegetacja zaczyna się, że tak powiem, nierówno. Są pąki, które są już zaawansowane. Jest ta faza tak naprawdę zielonego pąka, część pąków jeszcze śpi. One się powoli dopiero budzą. Więc te uszkodzenia mrozowe z pewnością są i one będą w jakimś stopniu nam oddziaływały na kondycję drzew, na plonowanie drzew. Więc to nawożenie dolistne będzie konieczne do stosowania. Widzimy też niedobory fosforu, widzimy słabo wykształcone liście, blade liście, chlorozy na tych pierwszych liściach, więc tutaj to nawożenie dolistne powinniśmy w tym momencie rozpocząć. Tak jak powiedziałem, no występują niedobory fosforu, tak naprawdę tego azotu cały czas przy tych niskich temperaturach brakuje, więc takim dobrym rozwiązaniem na ten moment będzie Folik Makro PK, który uzupełni nam te trzy najważniejsze makroelementy, czyli azot, fosfor, potas i z pewnością poprawi kondycję tych liści. Faza zielonego pąka to też dobry moment na rozpoczęcie dokarmiania borem, który jest tym mikroelementem, który będzie odpowiadał nam za kwitnienie, za poprawę plonowania, poprawę zawiązania owoców. Więc do kwitnienia, myślę, dwa zabiegi preparatami borowymi powinniśmy wykonać. I tutaj Folik X-Bor, który skompleksowany jest naturalnymi związkami, lignosiarczanami, które są bezpieczne dla roślin, są delikatne dla roślin, a dodatkowo właśnie bardzo dobrze kompleksują. Co to znaczy kompleksują? Tak jakby chronią te mikroelementy przed wchodzeniem w reakcję z wodą, z innymi składnikami cieczy roboczej i po prostu uniemożliwiają tworzenie nierozpuszczalnych związków, które mogłyby powodować chociażby zapychanie filtrów czy zapychanie końcówek w opryskiwaczu. Więc omówiliśmy sobie te najważniejsze kwestie dotyczące ochrony, nawożenia. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do śledzenia dalszych filmików, komentowania i zapraszam na więcej.